Akwarium Crazy Coral zaczęło szybko dojrzewać. 2 tygodnie po zalaniu zbiornika azotany osiągnęły 100 ppm, a fosforany ponad 1 ppm. Aby przyspieszyć proces denitryfikacji, dodawaliśmy duże ilości bakterii, co spowodowało lekki zakwit bakteryjny. Objawia się on zmętnieniem wody, jak widać całe akwarium pokryło się glonami typowymi dla okresu dojrzewania. Są to zielone glony włosowate. Po tygodniu azotany i fosforany zaczęły spadać. Tym razem poziom azotanów mierzymy za pomocą testu kropelkowego Salifert, a fosforany za pomocą spektrofotometru Hanna. Azotany spadły do 50 ppm, a fosforany do 0,4 ppm. Pokażemy Wam, jak robiliśmy testy. Aby zmierzyć NO3, pobieramy do naczynia wodę z akwarium, następnie odmierzamy 1 ml wody morskiej i wlewamy ją do naczynia. Odczynnik numer 1 dokładnie wstrząsamy i wkrapamy do pojemnika z wodą podaną w instrukcji ilość kropel. Po czym odmierzamy i dodajemy jedną płaską miarkę odczynnika numer 2 i mieszamy. Teraz odstawiamy naczynie i czekamy 3 minuty. Jak widać, płyn wyraźnie się odbarwił, to znak, że azotany są wyraźnie wykrywalne. Wynik odczytujemy przez postawienie naczynia na białym polu i szukamy najbardziej zbliżonej kolorystycznie wartości. Teraz wykonamy test na fosforany, tak zwaną Hanką. Glony zaczęły brązowieć i pomału zaczynają zanikać. Uruchamiamy urządzenie i wkładamy do niego fiolkę napełnioną wodą z akwarium do wyznaczonego poziomu i kalibrujemy urządzenie. Następnie napełniamy drugą fiolkę i wsypujemy odczynnik i delikatnie mieszamy.
Po wykonanym pomiarze widzimy na urządzeniu wartość fosforanów w ppm-ach. Ponieważ poziom nutrientów, czyli azotanów i fosforanów nieco spada, a w akwarium jest jeszcze sporo glonów, aklimatyzujemy ekipę czyszczącą. Między innymi ślimaki glonożerne Tectus frantus, tutaj wpuściliśmy 10 takich ślimaków oraz 4 Turbo Brunei. Dodatkowo zaaklimatyzowaliśmy kraba Mithrax scopulus i krewetkę Lysmata amboinensis. Do każdego wiaderka ze zwierzakiem przez 20 minut dolewaliśmy wodę z akwarium, aby zwierzęta nie dostały szoku aklimatyzacyjnego. Jest to bardzo ważne także w przypadku ślimaków czy krewetek. Potem uzupełniliśmy solankę w akwarium. Czekamy na dalszy zanik glonów oraz spadek nutrientów, a tym samym na pierwsze ryby w zbiorniku.